Cześć, to Wacław Życie Poczciwe. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię plecy w mojej domowej siłowni w obliczu pandemii. I nie tylko, bo przed pandemią też robiłem je podobnie. Zapraszam. Prosto, wiesz, wiecie, że preferuję prostotę, jeśli chodzi o mój trening e, domowy. Wiecie, że lubię używać tego. Czyli jeśli chodzi o plecy, robię zestaw kart i następujące kolory używam do podciągnięć. Ten używam do szerokich podciągnięć. Ten używam do podciągnięć nachwytem wąskich, tak, dokładnie. Tą kartę używam do mm, wiosłowania, zaraz Wam pokażę. I tą kartę używam do podciągnięć neutralnych. I w zasadzie tyle. I tą kartę używam do, tak jak mówiłem, wiosłowania. Tu mam sztangę, którą wiosłuję, przygotowaną. Tutaj jest mój zegar, który mierzy progres. Znalazłem go na śmietniku. Włączam sobie radyjko czasem, a czasem tylko po prostu czas włączam i moim celem jest zrobienie jak najszybciej tego zestawu kart, przerobienie tych ćwiczeń. Gdy zrobisz je wszystkie, wychodzi około mm, trzystu coś podciągnięć, tak, trzystu coś podciągnięć i no, ze stu około stu e, wiosłowań, powtórzeń. Także bardzo dużo powtórzeń, bardzo duża objętość i trening, nie powiem, czyni Cię <laughs> mega mm, spompowany, mega zmęczonym i czujesz, że coś osiągnąłeś i to jest trudne. I też jest ten element gamifikacji, czyli jakby ścigam się z czasem i ścigam się z kartami. I cóż, chcę dojść do robienia tego treningu w godzinę. Jeśli to się uda, to albo sobie dodam ciężar, albo um, jakieś, jakieś inne ćwiczenie wymyślę, coś zmodyfikuję, żeby było trudniej. Ale jak na razie godzina to jest mało osiągalny czas, godzina piętnaście to jest mój najlepszy, najlepszy czas do tej pory i, i nie, nie wychodzi na to, żeby się szybko polepszył. Tak wyglądają moje treningi tutaj. Dziękuję bardzo za oglądanie Wacław Życie Poczciwe. Myślę, że jeśli macie drąga, to możecie zastosować podobny trening i u siebie też w obliczu, nawet w obliczu pandemii. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. Godzina.